Halo, ja from Poland, Henryk Bryczek, manager aplikacji Facebook app. Chciałem, następnie mojej audycji chciałem pozdrowić yy, Królestwo Elżbiety drugiej, Anglii, yy, Prince Williams oraz yy, Princessa Kate. Następnie chciałem pozdrowić Prince Harry oraz żonę Meghan, Royal Family. Pozdrawiam i dedykuję dla Was piosenkę Defis Miły Pan, Bogdan Borowski, jeszcze raz. Please beautiful music.
Jeszcze raz zatańczymy jak za dawnych lat.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz w tańcu obrócimy cały nasz świat. Jeszcze raz serce moje, twoje dłonie, o tak.
O tak. Jeszcze raz.
Jeszcze raz proszę moja miła, uwierz w nas.
Jak za dawnych lat.
Jak za dawnych lat pomówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię. Jak za dawnych lat pomówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię. Chcę przypomnieć ci, jak nam szybko mijały wspólne dni. Chcę przypomnieć ci, kiedy uroniłaś pierwsze ze szczęścia łzy. Chcę przypomnieć ci, jak na ucho szeptem mówiłaś mi. Chcę przypomnieć ci, że ja nadal kocham cię. Jak za dawnych lat pomówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię.
Gdy będę smutny, proszę.
Jak za dawnych lat pomówmy, Tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię.
Pociesz mnie.
Gdy nam śpiewał Bad Boys Blue, gdy nam śpiewał Bad Boys tam i tu. Gdy nam śpiewał Bad Boys Blue, wtedy aż nam brakło tchu, wtedy aż nam brakło tchu. A gdy Modern Talking grał swoje słynne You're My Heart, swoje słynne You're My Soul. Czy wszyscy już tu są? Bo my z miłym panem, panem Bogdanem robimy show. Jak za dawnych lat polówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię. Jak za dawnych lat polówmy, tulmy, całujmy się dziś. Pociesz mnie, gdy będę smutny, proszę cię.